Witam, ja jestem Ekstra 121, a to Lego Mania, wideoblog o tematyce Lego. Dzisiaj zrecenzuję dla Was polybag serii Lego Monster Figures. Jest to polybag 30200 serii Monster Figures, Pojazd zombie. Na naszym polybagu możemy znaleźć logo Lego, logo serii, w tym przypadku Monster Figures, nasz pojazd, pojazd zombie i bardzo ciekawe tło, które przedstawia cmentarz w pełni księżyca. Z tyłu zaś mamy też logo Lego, logo serii, logo Lego Clubu, ostrzeżenia w wielu językach i informacje, gdzie nasz polybag został wyprodukowany. A nasz polybag został wyprodukowany w Danii, na Węgrzech, w Meksyku i w Czechach. Nasz polybag zawiera też 32 elementy. Otwórzmy więc. Jak widzimy, garść elementów jest. Jeden z wyróżniających się elementów jest ta trumna. Mamy tutaj też instrukcję, którą, jak widzimy, jest to mniejsza kartka niż kartka A5 i nie przedstawia żadnej innej reklamy oprócz pojazdu zombie. Tu też możemy oczywiście jeszcze zaliczyć oprócz trumny ciekawe ognia, bo jak to można powiedzieć też płomienie. I takie, jakby to można powiedzieć, megafony, ale to można różnie nazwać. Jeszcze ciekawą rzeczą jest ten oto przód samochodu. I oto mamy samochód zombie, zombiak i elementy dodatkowe. Omówmy najpierw zombiaka. Ma on kapelusz szopera, ciekawą twarz, nadruk z przodu i z tyłu torsika, nadruk na nóżkach tylko z przodu i ma drewnianą rączkę.
Nadruk na torsiku świetnie pokrywa się z nadrukiem na spodenkach. Czy inaczej można powiedzieć na nóżkach, jak ktoś woli. Też oczywiście dobrze wykonana minifigurka jak na polybag. Nasz samochód też jest bardzo ciekawy. Największe budzi ciekawość to, że znajduje się w nim trumna. Ta trumna to oczywiście taki samochodzik z super dopalaczami, może nawet nitro, z ciekawymi światłami, ciekawym rozwiązaniem i oczywiście pasujący do tego polybag. W naszym polybagu też możemy znaleźć dwa elementy dodatkowe, które na pewno przydadzą się do robienia różnych rzeczy albo innych rzeczy z Lego. Więc podsumowując, nasz polybag jest świetny, dobrze zrobiony i wykonany, więc z całą pewnością mogę Wam go polecić. Nie zapomnijcie, subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie. Do zobaczenia w następnym materiale.